Cześć, nazywam się Paula Gumińska, jestem psią fizjoterapeutką i dzisiaj, kontynuując temat psich aktywności, będziemy rozmawiać o noseworku. Nosework to jest taka dyscyplina sportu kynologicznego, która w ostatnich latach mocno zyskała na popularności. I żebyśmy mogli się lepiej z tą dyscypliną zapoznać, mamy dzisiaj gościa, ekspertkę od psiego nosa, Sylwię Trambacz-Oleszak. Cześć Sylwia, mogłabyś dwa słowa o sobie powiedzieć?
Cześć Paula. Yy, jasne, jestem Sylwia, jestem instruktorką noseworku, jestem też sędzią i zawodniczką.
Chciałabym Ciebie zapytać o taki ogólny zarys dyscypliny i chciałabym, żeby nasi widzowie mogli dowiedzieć się, czy jest to aktywność dla ich psa, czyli wskazania, przeciwwskazania, ewentualnie grupa docelowa dla tego sportu.
Często zdarza się tak, że jak ktoś do mnie dzwoni, chce się umówić na pierwszy trening i zastanawia się, czy jego pies się nadaje. I ja wtedy pytam, ma nos? Bo jeśli tak, to, to się nadaje. I rzeczywiście jest w tym dużo prawdy. Mało jest jakichś przeciwwskazań. Nosework jest fajny pod tym względem, że właśnie jest taki uniwersalny.
Mhm, mhm.
Mogą trenować go psy bez względu na wiek. I to zarówno szczeniaczki.
Okej.
Oczywiście ten trening szczeniąt będzie inaczej wyglądał niż trening psa dorosłego.
Mhm.
Nie ma też górnej granicy wieku, do którego możemy trenować. Bardzo fajnie jest właśnie trenować nosework z psim seniorem, dlatego że nosework stymuluje psa intelektualnie, może więc opóźnić proces starzenia się mózgu.
Okej. Czyli możemy zapobiegać demencji.
Dokładnie. Możemy też trenować nosework z psem na sportowej emeryturze, który na przykład całe swoje życie był aktywny, trenował agility, frisbee i, i teraz jakby już nie może takich sportów.
Mhm. Okej, czyli ortopedyczne problemy w żaden sposób nie wykluczają psa z tej aktywności.
My jesteśmy w stanie tak układać treningi, że, że nie. Oczywiście nie jest tak, że, że pies wszystko będzie w stanie robić, ale jesteśmy w stanie tak indywidualnie je tutaj dopasować, że nie będzie problemu.
Okej. Mhm, mhm.
Tak samo nie ma tutaj jakichś predyspozycji rasowych. Z powodzeniem nosework mogą trenować przedstawiciele ras brachycefalicznych, czyli ze spłaszczoną kufą. Małe, duże, mamy na przykład chihuahua na, na zawodach startuje, mamy cane corso, berneńczyka, tak?
Okej.
Także tutaj też wielkość psa.
Tolerancyjny to jest sport ponad podziałami rasowymi.
Tak, ba- bardzo, <laughs> bardzo. Jeśli chodzi o grupę docelową, to tak myślę grupą tutaj szczególnie, dla której wskazane są takie treningi, to będą na pewno psy lękliwe i, i psy y, reaktywne.
Okej. Czyli również problemy behawioralne nie wykluczają psa z noseworku.
Wręcz przeciwnie.
Brzmi świetnie. Dla mnie to w ogóle jest super, bo bardzo mało jest sportów kynologicznych, gdzie są zawody, jakieś seminaria, gdzie można się kształcić, gdzie jest tak szeroka grupa docelowa i tak mało przeciwwskazań.
No dobra, to teraz zakładamy, że idziemy z naszym psem na trening, regularnie trenujemy nosework. Jakich profitów możemy się spodziewać?
Często jak pytam, dlaczego przyszedłaś, czy przyszłaś z psem na trening, to słyszę, bo chcę go zmęczyć, bo ma dużo energii, zrób coś <laughs> z tą energią, bo jest reaktywny, albo w drugą stronę, bo jest bardzo lękliwy, wycofany, niepewny siebie.
Mhm, mhm.
I rzeczywiście jest tak, że dzięki treningom noseworku możemy wzmocnić pewność siebie u psa.
Okej.
Dlaczego? Dlatego, że tutaj pies sam osiąga sukces. To po pierwsze. Po drugie, podczas szukania wydzielane są bardzo duże ilości dopaminy. Dopamina podnosi pewność siebie, także też takie jest wyjaśnienie neurobiologiczne.
Mhm. Okej.
Jak już jesteśmy przy dopaminie, to jest taki bardzo fajny neuroprzekaźnik, potocznie nazywany hormonem szczęścia. Występuje właśnie w układzie nagrody w mózgu i jak poziom dopaminy wzrasta w naszym organizmie, to jesteśmy w takim euforycznym stanie, czujemy się dobrze i po prostu węszenie dla psa jest przyjemne.
Mhm. Okej.
Psy bardzo lubią węszyć. Jeśli chodzi o tą reaktywność, to też właśnie węszenie pozwala zmęczyć psią głowę. Tutaj dostarczamy odpowiedniej pracy umysłowej dla psa.
Mhm. Okej.
Jeśli chodzi o zmęczenie tej głowy, dlaczego, dlaczego pies się męczy? Dlatego, że psy szukają próbki zapachowej, pracują na tak zwanym stożku zapachowym i rozwiązują łamigłówkę, jak dojść do próbki zapachowej.
Mhm, mhm.
I to jest tak, jakbyśmy my po prostu jakąś łamigłówkę, jakieś, nie wiem, puzzle układali. Musimy w to włożyć dużo takiego wysiłku umysłowego. I tak samo nasze psiaki, również dla nich to jest duży wysiłek umysłowy.
Umysłowy. No czyli mamy super, bo mamy też alternatywę dla rzucania piłeczki, długich spacerów. Są takie okresy w życiu psa, kiedy nie możemy tego robić, wtedy możemy się tym zająć. No dla mnie to jest tak niesamowite, że wąchanie takich puszeczek z zapachami może podnosić pewność siebie psa. No ale przekonamy się o tym. Wspomniałaś, że to jest bardzo naturalna aktywność dla psa, czyli od razu nawiązujemy do fenomenu psiego nosa, czego my tak naprawdę nie rozumiemy, jak ten narząd u psa działa. Jakbyś mogła kilka słów powiedzieć na ten temat, żeby dać nam taki pogląd na ten temat.
Jasne, jest, nosework bazuje na najważniejszym psim zmyśle, czyli właśnie zmyśle powonienia. Dlaczego pies ma tak, tak czuły węch? Pies ma bardzo dużo receptorów węchowych.
Mhm.
My ludzie mamy około pięciu milionów receptorów węchowych. Pies ma ich około dwustu milionów. Przy czym mamy takie rasy psów jak na przykład bloodhoundy, które mają około trzystu.
Mhm.
Także widać różnicę.
Tak.
Ma dużo więcej genów kodujących te receptory, sam, samych rodzajów tych receptorów też ma więcej. Ma większą powierzchnię nabłonka węchowego i tutaj znowu my wypadamy bardzo bladą, mamy około trzech do pięciu centymetrów kwadratowych, podczas gdy pies ma, to zależy od ras, od, od poszczególnych osobników, ale około stu pięćdziesięciu centymetrów kwadratowych, także też widać różnicę.
Mhm. Różnica ogromna.
Psy potrafią węszyć niezależnie każdym z nozdrzy.
Mhm.
czego my ludzie też nie potrafimy. Nigdy też nie pozbywają się całego powietrza z nosa, tylko zawsze tam troszkę zostaje po to, żeby cały czas mogło być po prostu przetwarzane te cząsteczki zapachu, ta analiza zapachowa.
Aha.
Psi nos to taki troszkę wehikuł czasu. Pozwala psu nie tylko orientować się w teraźniejszości, ale pozwala mu na przykład przenosić się do przeszłości.
Mhm.
Jak wracasz do domu i całe twoje statko cię obwąchuje w drzwiach, no to sprawdzają, gdzie byłaś, co robiłaś, z kim się widziałaś, co jadłaś, w jakim jesteś stanie psychofizycznym, ile wymasowałaś, tak, czy jesteś zdenerwowana, czy jesteś zrelaksowana, tak, czy jesteś chora, czy, czy nie, jak się czujesz.
Tak, tak, tak. Tak. Ile psów obcych wymasowałam tego dnia? No. Tak, tak. Mhm, mhm.
To wszystko pies wie poprzez swój nos.
Okej.
Pozwala psu przenieść się w przeszłość, tak jak mówiłam, ale pozwala też troszkę wybiec w przyszłość.
Mhm.
Czasem jest tak, że pies poczuje najpierw coś, co dopiero później zobaczy. Jak sama na pewno wiesz, dużo takich jest anegdotek, że pies przewiduje powrót swojego opiekuna do domu, prawda?
Tak, tak, tak.
I też według jednej z teorii jest tak, że psy uczą się, jeżeli zawsze wracamy o stałej porze, to po prostu przy jakiej koncentracji naszego zapachu w domu my zawsze wracamy.
Mhm. A, okej.
Teraz jak wychodzimy, no to z każdą godziną tego naszego zapachu jest coraz mniej po prostu i pies sobie zapamiętuje, przy jak niskim stężeniu my zawsze wracamy do domu. Także to też jest, prawda?
Super. Jesteśmy dużo ubożsi niż nasze psy pod tym kątem.
<laughs> Zdecydowanie, zdecydowanie.
Okej. Dobra, to teraz przejdźmy do sportu, bo mnie to bardzo interesuje. Ja tutaj cały czas spoglądam na te puszki, które są używane już podczas y, zawodów i treningów, tak? Jakbyś mogła nam powiedzieć w skrócie, na czym polegają takie zawody, co jest tam oceniane, jak wyglądają konkurencje podczas zawodów nosework.
Tak jak wspomniałaś, pies szuka określonych próbek zapachowych.
Mhm.
Zapamiętuje te zapachy, tak, na konkretną komendę, przeszukuje jakiś obszar i wskazuje przewodnikowi miejsce ich ukrycia. Nosework wywodzi się ze szkolenia psów w służbach mundurowych, bo to jest to, co robią psy w służbach mundurowych.
Mhm.
W noseworku mamy różne kategorie, czyli tak jakby rodzaje przeszukań. Możemy przeszukiwać różnego rodzaju przedmioty, jakieś pojemniki. Możemy przeszukiwać pomieszczenie, teren i pojazdy.
Mhm.
Mamy też różne klasy, które różnią się poziomem trudności.
Mhm.
W klasie zero, tej y, najniższej dla początkujących, jest zawsze tylko jedna próbka y, zapachowa, to jest cynamon.
Dla początkujących.
Ta próbka jest dostępna dla psa. Później na przykład w klasach wyższych dochodzi nam tych próbek więcej, dochodzą nam y, jeszcze dodatkowo zapach pomarańczy i goździka.
Mhm.
Oprócz tego na przykład w klasie drugiej i trzeciej przewodnik nie wie, ile jest próbek na ringu, czyli nie wiesz, czy już przerwać, musisz zaufać, znaczy cały czas, to jest taki sport, że cały czas musisz ufać psu.
A, okej. Czyli musi zaufać psu. Okej.
I też nie wiesz, czy już przerwać, tak, czy szukać dalej, liczy się czas i liczy się oczywiście znalezienie wszystkich próbek zapachowych na danym ringu.
Mhm. I trzeba też zaliczyć poprzednie klasy, żeby iść z psem wyżej.
Żeby awansować, jasne, tak, trzeba zaliczyć poprzednie klasy, trzeba mieć dwa, dwa czyste starty, czyli bez fałszywych wskazań.
Okej. Mhm.
Więc to też jest tak, że nie możesz się pomylić, musisz być pewna, jak zgłaszasz alarm, że tam jest schowany y, zapach.
Okej.
W wyższych klasach też są zwodnicze zapachy, Może to być zapach zwierzyny, może to być schowane jedzenie, może to być schowana zabawka.
Mhm.
I też nie może właśnie, musi przejść nad kiełbaską prosto do cynamonu.
Czyli nie może kiełbaski oznaczyć, tylko cynamon. Okej.
No, dokładnie tak.
Teraz chciałabym Cię zapytać o coś, co na pewno też interesuje naszych widzów. Załóżmy, że chcielibyśmy spróbować noseworku. Zapisaliśmy się na przykład na pierwsze zajęcia z trenerem. Czy możemy coś zrobić w domu, podjąć jakieś pierwsze kroki, żeby przygotować naszego psa do przyszłych treningów tej dyscypliny?
Nie musimy, ale możemy.
<laughs> Nie musimy.
Możemy uruchomić psi nos, bo też nie wszystkie psy tak bardzo używają nosa, jak mogłyby.
Okej. Mhm.
I tutaj w tym celu polecam wszelkie zabawy węchowe. To mogą być takie, możemy sobie zacząć od takich najprostszych, czyli wyszukiwanie jedzenia na przykład z maty węchowej.
W matach? Okej.
Są jeszcze kule węchowe, pompony węchowe. Mamy bardzo bogatą ofertę na rynku.
Czyli samo zadanie polegające na tym, że ukrywamy jedzenie.
Smakołyki, tak. I pies tutaj węszy i szuka.
Tak, i pies sobie szuka.
Może być tak, możemy chować to jedzenie w jakichś przedmiotach, w jakichś kartonikach. Pies też przeszukuje je i znajduje. Możemy taki kartonik później coraz bardziej chować też gdzieś w pomieszczeniu, w naszym pokoju, na różnych wysokościach na przykład, tak, żeby pies musiał też właśnie pokonywać jakieś przeszkody, żeby dostać się do jedzenia.
Mhm, mhm.
Wtedy też uczy się rozwiązywania problemów po prostu.
Mhm.
Na pierwszy trening polecam udać się do, już do, do trenera, ale nosework jest o tyle fajny, że możemy sobie między tymi treningami ćwiczyć sami w domu. Na pewno tutaj trener zawsze powie, co, co, jakie zadanie domowe, co, co można robić.
Tak. Czyli dostaniemy jakieś zadania do odrobienia.
I pomiędzy, tak, pomiędzy tymi treningami można sobie samemu w... Tutaj nie potrzebujemy żadnego specjalistycznego sprzętu.
Mhm. Czyli takich treningów z trenerem w tygodniu ile nam wystarczy? Jeden trening w tygodniu nam wystarczy?
Jasne, jeden czy, czy jeden na dwa tygodnie i, i samemu później w domu.
I odrabianie zadań domowych.
Nie potrzebujemy żadnego sprzętu, tak naprawdę tylko wyobraźnia nas ogranicza.
Okej. Może w takim razie ja bym chciała spróbować, bo jest y, ze mną y, Bułka, moja suczka, która trenuje y, frisbee i agility, ale nigdy nie miała do czynienia z noseworkiem, więc jakbyś się dała namówić, żebyśmy zrobiły taką pierwszą lekcję.
<laughs> Super. Jasne, z przyjemnością. Będzie bułka cynamonowo-pomarańczowo-goździkowa.
Dobrze.
Wprowadzimy bułce od razu wszystkie trzy zapachy. I też nie musisz się martwić tym, że bułka będzie, wąchając naszą próbkę, czuła jakąś mieszankę świąteczną, bo psi nos sobie świetnie wyodrębnia te poszczególne zapachy.
Dobra. Aha.
Także ona będzie doskonale wiedziała, że to jest cynamon, goździk i pomarańcza. Jak ty...
Czyli sama sobie to rozłoży na czynniki pierwsze.
Ona sobie to rozłoży.
No dobrze.
Jak ty wąchasz rosół, to czujesz rosół, jak bułka wącha rosół, to czuje pietruszkę, wodę, kurczaka, sól i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie składniki, które tam włożyłaś.
No to super. To idziemy po bułę i będziemy próbować.
Idziemy.
Dobra, to mamy naszą zawodniczkę. Możemy zacząć.
Mamy. Zaczynamy. Słuchajcie, zaczniemy sobie od budowania rutyny startowej, czyli takiej czynności, które będziecie robić sobie na starcie.
Dobrze.
I teraz tak, Komenda. Na początku bułka jest bardzo gotowa.
Bułka już jest bardzo gotowa do startu. <laughs> Tak.
Komenda najpierw taka, jaką macie do wyszukiwania smaków, bo jeszcze nie mamy żadnych zapachów.
Dobra. Szukaj.
Czyli rozumiem, że szukaj.
Tak.
Tak jest. I teraz taka, ona już wie.
O, tak.
Poćwiczymy sobie pozycję startową.
Dobra.
Chcemy, żeby bułka właśnie nie była zwrócona przodem do ciebie, tylko przodem do ringu, tak?
Mhm.
Czyli możemy sobie zrobić na przykład tutaj sztuczkę akuku między nogami, tak?
Dobra.
Czy jakieś obejście, przejście, tak, żebyś ją miała po prostu przodem.
Dobra. Tak, to umiemy.
Dobra, to zróbmy to.
Bułka, obejdź, między.
Okej. Dodatkowo na starcie możemy zakładać psu na przykład jakąś bandamkę czy obróżkę, co też ułatwia mu wejść w ten tryb pracy.
Dobra, ja się przygotowałam do tego. Czekaj, musisz się ubrać na start.
Tak, teraz pozycja.
Buła, obejdź. Między.
Świetnie. I teraz tak.
I siada. Super. Stop.
To jest jedzonko. Jak tylko powiesz oczywiście to słowo na szy, jak tylko bułka podejdzie do pojemnika z jedzeniem, uciesz się, pochwal ją i chciałabym, żebyś podeszła i jeszcze ją nagrodziła tutaj.
Dobra. Dobrze. Dobrze. Więcej tam jej wsypać.
Możesz jej dosypać dokładnie do pudełka.
Dobra. Okej, szukaj. Brawo, super.
Świetnie, bardzo ładnie.
No super.
Nagródka. Bułka jest kujonem, podnosimy poprzeczkę, dołożymy, dołożymy drugie pudełko.
Jest z tego znana.
Jedzonko jest po waszej
Między.
lewej stronie.
Okej, szukaj. No brawo, super.
Tak, tylko zwróć uwagę, żeby nie patrzeć i nie wskazywać jej, bo swoją mową ciała dajesz jej znać, gdzie jest.
A, dobra.
To jest takie naturalne, <laughs> staraj się powstrzymać.
Dobra. Czeka. Okej, szukaj. No brawo, super.
Świetnie, bardzo ładnie.
Tu znalazłaś kąski, tak?
Przykrywam pudełko, dobra?
Dobra.
Ona będzie świetnie czuła i tak to jedzenie, bo tutaj jest otwór, także nie ma problemu.
Dobra. Siada. Dobra, czyli ja muszę, teraz muszę wiedzieć.
Jedzenie jest z waszej lewej strony.
Dobra.
Mhm. Pamiętaj, żeby nie sugerować bułce.
Ale, dobra. Okej, szukaj. Tak.
Poczekaj.
Szukaj. Jest, brawo.
Ja myślę, że możemy wprowadzać zapachy. Paula, musisz sobie wymyślić komendę, która będzie <laughs> zarezerwowana tylko do noseworku.
No.
Czyli to nie może być szukaj, bo szukaj to znaczy szukaj jedzonka, tak, czy szukaj zabawki, więc coś innego.
No. No. Tak.
Może to być niuchaj, niuch, niuch.
Albo wąchaj?
Będzie bardzo podobnie, z tą różnicą, że zamiast szukaj, mówisz wąchaj.
Wąchaj, dobra.
I teraz jeszcze wprowadzimy sobie y, marker, sygnał nagrody.
No.
Macie coś takiego?
No. Tak. Zwolnienie ok, a przedłużenie jest.
O właśnie, no to na przedłużenie, bo docelowo chcemy ją uczyć ciągłego targetu, czyli dotykania.
Dobra. Dobra. To nie umiem jeszcze tego.
To powiedz jest, bo chodzi o to, że nie ma przybiec właśnie do ciebie po nagrodę z ręki, tylko ma zostać tutaj, tak?
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Mówisz wąchaj.
Tak.
Jak tylko bułka podejdzie tutaj, powącha, to wtedy mówisz jest, podchodzisz, nagradzasz i wracacie na start, ok?
No. Dobra. Dobra.
Marker mówimy raz, a potem oczywiście pochwały słowne, nie?
Dobra. A, dobra.
Jak najbardziej.
Okej, wąchaj.
Yes!
Brawo! Bardzo ładnie.
Super.
Dokładnie.
Chodź, Itka.
Świetnie. Dobrze, dokładam drugie pudełko. To jest smutne. Nic nie ma.
Dobrze, to jest smutne, a tamto jest wesołe.
<laughs> A tam to jest wesołe, bo tam jest jedzonko. Przy waszej lewej. Mhm.
Okej, wąchaj. Yes! No dobrze, super.
Tak jest. Świetnie. Nagroda.
Ślicznie, tak jest, super bucia, pięknie. Obejdź między. No, siada. Super. Okej, wąchaj. Yes, yes, super.
Brawo. No widzisz, ona już oznacza <laughs> przesmarowanie.
Ona już tak.
Okej. Pora na następne ćwiczenie. Będziemy uczyć ją targetu, czyli dotykania nosem próbki zapachowej. Będę to robić w ten sposób, że będę nagradzała każdy kontakt bułkowego nosa <laughs> z próbką.
Dobrze.
Więc jak tylko powącha, wypowiem marker, będę ją nagradzać, odrzucę jej smakołyk, tak?
Dobrze.
I będziemy sobie powtarzać.
Dobra.
Zrobię to kilka razy ja z nią, a potem podziałacie wspólnie, dobra?
Dobrze. Dobrze.
Okej.
Idź do cioci.
Jest? Brawo, super. Bardzo ładnie. Marker wypowiadamy raz. Okej. Jest? Super.
Zębami od razu.
Świetnie, wow. Super. Dokładnie tak. Okej. Spróbujemy położyć. Jest? Brawo, ale czad. Okej. Dobra, nie mam już smaczków.
Dobra.
Teraz wy spróbujcie. Najpierw z ręki.
Dobra.
Ręka jest nieruchomo, tak? Jak dotyka nosem i nagradzasz drugą ręką na puszce.
Dobra. Yes.
Tak jest, świetnie.
Yes.
Dokładnie, super.
Yes. Okej.
Mhm. Marker raz.
Yes, super.
<laughs> Świetnie, bardzo ładnie.
Super. Dobrze, to będziemy ćwiczyć.
Okej. Dobra, teraz najfajniejsze ćwiczenie, czyli właśnie eksploracja otoczenia. Będzie szukała już próbki zapachowej.
Między?
Pozycja startowa, tak jest.
Obejdź. Okej, wąchaj.
Marker?
Jest, brawo!
Brawo, świetnie.
Super. Między?
Tak, bułka gotowa. Uwaga, uwaga. Teraz robimy bez jedzenia.
Okej, wąchaj.
Marker!
Tak, brawo!
Brawo!
Ale jeszcze nogami te klocki.
No świetnie.
Dobrze.
Super.
Super. Zaaranżujemy przestrzeń, bo ja będę ciebie prosiła, żebyś nam pokazała, jak wygląda takie przeszukanie na poziomie eksperta. Czyli ukryjemy sobie teraz trzy próbki zapachowe i za chwilę suczka Sylwii Chilla pokaże nam, jak to robią zawodowcy i znajdzie dla nas te zapachy, tak?
Mam nadzieję.
Dobra, to wracamy za chwilę. Dostałam teraz poważne zadanie, żeby ukryć próbki. Mamy cynamon, pomarańcze. Tutaj ukrywamy goździk. Pomarańcze sobie ukryjemy tutaj. Tak schowam, żeby nie było takie na widoku. I goździk. A pod ławeczką.
Dobra. I czekamy na naszego psa tropiącego. Mamy psa tropiącego. Będziemy szukać.
Mamy. Uwaga. Uwaga. Niuch, niuch. Alarm? Ten to jest?
Tak? Zielony, no.
Zielony. Super.
A ona tak łapką pyta.
Bardzo ładnie. Next. Wiesz co, najpierw noskiem, a potem łapką.
A potem łapką.
Tak jest, świetnie. Super, Chillu. Next. Alarm.
Tak.
Jest? Brawo, ale super. Świetnie.
Ale widać, że spodziewała się trudności tam może gdzieś na wysokości.
Ekstra. Ona już tak, tak, już takie przeszukanie od razu.
Super. Bardzo dziękujemy pani ekspertce zawodowej chili do tropienia cynamonu, goździka i pomarańczy.
Tak jest, super, Chillu. Super jesteś.
Super.
Dzięki, bardzo dziękuję.
Dla podsumowania chciałabym Cię jeszcze poprosić, żebyś mogła nas ewentualnie ostrzec, jakich błędów nie popełniać, czyli gdyby nasi widzowie chcieli spróbować swoich sił w noseworku, czy z czymś musimy być ostrożni na początku naszej przygody z tym sportem?
Na pewno tutaj zwróciłabym uwagę na stopniowanie trudności, tak, żeby ze spokojem podnosić psu poprzeczkę, bo oczywiście nie możemy stać w miejscu, musimy tą poprzeczkę podnosić po to, żeby nasz pies się rozwijał, żeby go właśnie tutaj stymulować intelektualnie cały czas, ale też musimy to robić po prostu z głową, nie możemy tego robić za szybko, no bo wtedy możemy, może to skutkować spadkiem motywacji, może to skutkować pojawieniem się frustracji, wtedy na pewno nie podniesiemy pewności siebie psa, tylko wręcz przeciwnie.
Mhm. Okej. Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
To też nie chodzi o to, żebyśmy mu pomagali, tylko żeby on sam ten sukces odniósł. Także to na pewno. Druga kwestia, myślę, bardzo ważna, to to, że my tutaj trenujemy w różnych miejscach. Prawda?
Mhm.
Możemy tutaj sobie robić przeszukania, nie wiem, parkingu jakiegoś podziemnego, możemy się spotykać gdzieś tam w terenie, w parku, w lesie, tak?
Mhm. Mhm.
Może to być jakiś magazyn, jakaś hala. Więc zwróćmy uwagę na bezpieczeństwo psa, na to, żeby nie było tam jakichś potencjalnie niebezpiecznych przedmiotów, tak? Żeby nie było na przykład, nie wiem, szkła, żeby po prostu pies się nie rozciął, żeby nie było trutki na szczury, którą mógłby zjeść na przykład.
Mhm, mhm.
Zwracajmy uwagę na, na otoczenie, żeby było dla psa bezpieczne.
Super, że o tym mówisz, bo no to jest bardzo ważny aspekt, żeby jednak przy tych treningach mieć te profity związane z tą aktywnością, a nie żebyśmy musieli później odpracowywać jakieś błędy. Super.
Zdecydowanie.
Super. Bardzo dziękujemy Sylwii, która wystąpiła jako ekspertka w naszym odcinku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy Was do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnych odcinkach.